Enta serinte.
Co oni zawrócili?
O, po, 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 po. Ti estin tuton.
Zajebać tylko tych, co mają żelazo, nie?
Watch out, coming through.
A było ich dwóch przed chwilą. Może i jest ich dwóch.
No space, keep tight.
Shield me, brothers! We must!
Our master needs us, hurry!
Dobra. I teraz, który to był ten drugi, kurwa? W sumie to mogli zajebać wszystkich. On chyba spierdolił. Tak, gonię go. Strzela jeszcze.
Shield me, brothers!
Ta, on ma, on ma. Żelazo. Nie, to nie, to nie.
Death for you! Shield me, brothers!
Ach, mam dwadzieścia żelaza, spierdalam. Dobra akcja się tutaj w tej grze robi, kurde. Szkoda, że dzisiaj chujowo tak stream działa, no ale co zrobisz. Miałem przed chwilą, że rozłączyło z czatem i próbowało połączyć i połączyło, to znaczy, że coś jest z połączeniem. Jeszcze oczywiście po zakończeniu streama zobaczę historię połączenia, ale tam nie ma co patrzeć. Jeżeli nic się nie zmienia, to cały czas jest napisane, że jest dobrze. I jeżeli się coś zjebie, to jest nagle napisane, że jest źle. I potem na przykład znowu jest napisane, że jest dobrze. Raczej to nie ode mnie jednak. Więc nie wiem, co mógłbym na to poradzić za bardzo. Nie wiem, czy nawet zresetowanie streama by coś dało, może i by dało. Jeszcze raz. Yy... No potrzebujemy jeszcze piętnaście drewna. Czekajcie, bo się zamotałem. Brązu też. Muszę zejść i się przenieść gdzieś indziej, bo tu nic nie widać. Gdzieś tu na środek najlepiej.
Nie bardzo. No tutaj brązu piętnaście, dobra, biorę. Tylko teraz kurde, jak tam dotrzeć, żeby się nie pochlastać. Przede mną jest chyba pałac królewski, nie? Czy nie?
Move out of the road!
A nie, jednak.
By order of Phylakitai Gennadios, all citizens must report unusual activity.
Dawać łódkę.
In particular, a murderess is in hiding and believed to people this quarter.
Kolego z łódką. Może nie będziesz potrzebny, bo już dopływam. Chyba sobie poradzę, wiesz?
Stop you! Right there!
This area is off limits.
Czterech leszczy.
Hey! Hold on! Mine now!
O kurwa, ale mi jebnęli. A wejdź, a wejdź. No, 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 no.
Hey now! Cut him off! Target is in my range! Alarm! Alarm!
Mamy brąz. Wow, wow. Wiecie co, myślałem jeszcze, żeby się przenieść do tej siły, czy tam siwy. Na chwilę. Znaczy wiem, że to tak kurde z dupy trochę, nie?
Może jeszcze fabularnie nas tam przyniesie. Jakieś tak kurde nie pasuje, żeby teraz nagle się przeniósł z dupy nagle tyle kilometrów, nie? Dobra, chuj, później tam pójdziemy. Bo chodziło mi o to miejsce, gdzie miałem tak przejebane. Coś tu nie mogę tego drewna znaleźć. Może tu. Gdzie byli ci kolesie z czaszką, nie? Tu mamy za to dużo tych skór. O, tam jest brąz, przewozi koleś. Jedziemy. Tutaj właśnie jest taka mała miejscowość i często też coś przewożą. Dosyć.
Yeah.
Ups. Sorry.
عايز كجبا هم هج الشعاية.
Clear up, hurry!
You will pay, corpse!
Slow down the pursuit! I'll get to the others.
Give me time to get clear!
You'll regret that!
Dobra, mamy jeszcze dziesięć brązu. Który strzela do mnie?
Oh.
Tam pilnują brązu. Dawaj, lecimy.
Wcześniej się trochę czaiłem na to, nie? Teraz już się nie pierdolę, tylko wjeżdżam, zajebuję tego typa, co ma surowiec.
Wait a minute. Cover my escape! You will regret that. You will.
I nara.
Whoa. Damn you! There you are!
A jak ty to zrobiłeś? A, na koniu przyjechałeś? Niezłe czuby. Już im się chciało. No niestety tak to jest, że kurde, jak nie ma, to nie ma, nie? Ale mam brąz, kurde, jeszcze tylko drewna piętnaście. I będzie cel zaliczony. Jeszcze raz tutaj może. Nie tu. Mogą też na statkach przewozić. Na statkach bardzo prawdopodobne. Kurde, nie ma coś tego drewna. A przenieśmy się tu. Rozkminiona gierka, dobrze. No jak na złość, kurde, jak zwykle, nie? Drewna nie ma akurat. Brąz nawet jest, ale drewna nie ma. Ech. Przeniósłbym się do tej naszej siły całej, tego pierwszego miasta, ale jestem zbyt wkminiony imersyjnie. Nie pasuje mi fakt, bo ja rozumiem, że możemy się tu przenosić po tej okolicy, bo teraz jesteśmy tu, ale odbyliśmy taką jakąś większą podróż z tej siły tutaj. I teraz nagle tak na chwilkę się tam przenosić mi nie pasuje, tak po prostu, wiecie, no, że tak wczutka mi, kurde, ucieknie trochę, nie?
Weźmy jeszcze tu, spróbujmy. Na razie jesteśmy w tych regionach, wiecie o co chodzi. Nie mogę się tam przenieść. Znaczy mogę, ale nie mogę. Gra, gram pozwala, ale nie, nie da się. Nie. Nie pasuje. Drewno. Dobra, jest koleś, co przewozi drewno.
Χρειάζεται προσβοήν δια την γερσυλασία του χωραφίου.
Trochę daleko. I tak będzie za mało.
Παύσας
Mówię, żeby handlarze coś mieli czasami.
Ποιος καταραμένος έτραξεν τούτο.
Tu ile woja, uwaga, kurwa, uwaga, bo...
Clear the way!
Move out of the road!
Hey, what the? I will
We must not fail! Cover my back!
Shit! Kyrios down!
You bastard!
A, piętnaście akurat, elegancko. Idealnie. Spierdalam. Jeszcze im faka powinienem pokazać. No ale jeszcze. Dobra. Oni jadą, jadą za mną, jadą cały czas. Dobra, jest tak. Mamy pięćdziesiąt drewna, pięćdziesiąt brązu, pięćdziesiąt lekkich, pięćdziesiąt twardych i pięćdziesiąt futer. Mamy nawet siedemdziesiąt metalu. Znaczy żelaza. Ulepszanko. Najbardziej nam zależało na, wal- na obrażeniach w walce wręcz. Bo nic nie było ulepszane, no nie?
Już teraz chcą więcej, kurde. I już drugi raz nie ulepszę. A możemy też z dystansu raz pocisnąć. Mógłbym jeszcze raz, ale mówicie, że trzeba to ukryte ostrze pilnować. To walniemy. I znowu coraz więcej surowców chcą, skurwiele. Mogę sobie jeszcze żyćko ulepszyć, jakbym chciał. Akurat mi starczy. Ładnie. I zostało tylko jeszcze... Tutaj są te narzędzia, ale to wolę jednak mieć więcej strzał. Tutaj więcej strzał sobie damy. Tak. No i zabrakło trochę drewna. Już będę miał więcej strzał znowu. Pięć drewna zabrakło, to bym jeszcze miał więcej strzał. Ale trochę się poulepszaliśmy. Pięć drewna, nie ma gdzieś tu? Nie ma. Co tam jeszcze możemy przykombinować? Pustynna kobra to jest to, co ja mam. Zbroi Centuriona nie będę zakładał. Co ty. A, na razie tylko tyle. Będziemy latać w tym. E, co tam? No to może jeszcze do sklepu skoczymy teraz dzisiaj, póki można. Mamy chwilę. Już zadanek nie będziemy cisnąć, zaczynać. Polecimy w te regiony jutro, których jeszcze nie znamy, na południu trochę, tam poziomowo się zgadza to.
Οί βακχευμένον ουν έσχεται.
Porobimy tam jakieś zadania, odkryjemy je. I dopiero wrócimy do Aleksandrii i robić zadania, które wymagają dwudziestego poziomu. Nie, że wymagają w sumie, tylko są sugerowane dwudziesty poziomy, ale spoko.
Ah, hello, hello.
Sprzedamy. W sumie to chyba nie ma za bardzo co, to jest coś nowego.
Done.
Nie ma nawet za bardzo jak ulepszać, co ulepszać.
Come back soon.
Φεύγει. Πράτη. Φεύγει. How can I help you?
Perski gwardzista. Przywódca rabusiów. Egipskie Irtu kupię na fazę. Może sobie zmienimy trochę ciuszka, będzie śmiesznie.
Morias paraskevasmata τούταν εστίν.
Dzięki za oglądanie. Jeśli lubicie gry kooperacyjne, sprawdźcie mój drugi kanał, na którym ogrywamy wszystkie gry na minimum dwie osoby. Na pewno znajdziecie coś dla siebie. A jeśli lubicie brać udział w transmisjach na żywo, zapraszam na kanał Krwawy Joe Live i do zobaczenia na streamach.